Witajcie, cześć i czołem, klocki pod stołem, a na stole zestaw trzydzieści sześć sześć cztery policyjny łazik terenowy. Dwudziestoośmioelementowa konstrukcja przypominająca kłada ze spoilerem. W pakiecie dostajemy minifigurkę policjanta z bardzo ciekawym torsem oraz plakat z poszukiwanym złodziejaszkiem, który jest łudząco podobny do Rickiego z Chłopaków z baraków. Secik mocno średni, konstrukcja oklepana, a starczyło dorzucić figurkę złodzieja, by zestaw był w pełni bawialny. Jeżeli się zgadzacie, zostawcie lajka. Jeżeli macie inne zdanie, wyraźcie je w komentarzach. Ja dziękuję za uwagę, trzymajcie się, cześć.